Narzędzie Un Subdivide ma w teorii usuwać te komponenty, które powstały na drodze dzielenia geometrii za pomocą różnego typu operacji. Samo narzędzie znajdziemy w rozwijanym menu właściwym dla krawędzi, czyli Ctrl E, Un Subdivide. A ja w tej sytuacji skorzystam ze skrótu A, zaznaczę wszystkie komponenty, skrót Ctrl E, Subdivide i wprowadzę wartość 2 w polu Number of Cuts. Następnie Ctrl E ponownie i wybiorę polecenie Un Subdivide. No dobrze, także rezultat odbiega od tego, od czego wyszedłem, czyli ja w tej sytuacji skorzystam ze skrótu Ctrl Z, cofnę te dwie operacje, następnie skorzystam ze skrótu A i Ctrl R i wprowadzę nowe pętle komponentów, dwuklik, zaznaczę wszystko, Ctrl E, Un Subdivide. W tym miejscu widzimy, że działanie tego narzędzia może mijać się z naszymi oczekiwaniami, a na pewno może spowodować nieoczekiwane rezultaty. Oprócz samego narzędzia mamy również dostęp do jednej dodatkowej opcji, mianowicie iterację. I w tym przypadku po prostu stosujemy ponownie Un Subdivide, powiedzmy w jednym przebiegu. I w taki sposób możemy po prostu redukować naszą geometrię. Ja może pokażę działanie tego narzędzia w trochę innej sytuacji, także zaznaczę całą geometrię i ją usunę. Następnie Shift A i wprowadzę grid. Dobrze? Wybiorę Ctrl E, Un Subdivide. W tej sytuacji udało mi się bardzo szybko zmienić układ werteksów na diagonalny. Oczywiście mogę spróbować wykorzystać iterację i starać się uzyskać jakieś inne rezultaty. Także spokojnie możemy to narzędzie wykorzystywać powiedzmy w technicznych siatkach i szukać jakichś powtarzalnych wzorów.